Wystrzelono na Warszawę około pięćdziesięciu tysięcy pocisków artyleryjskich w ciągu jednego dnia. I to był największy w historii ostrzał miasta, w ogóle w historii wojen. Niemcy kompletnie nie rozważali w trzydziestym ósmym roku i w trzydziestym dziewiątym roku, aż do wiosny trzydziestego dziewiątego roku wojny z Polską. My się trochę też przyczyniliśmy, tak, do wybuchu tej, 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 tej wojny.
W samej Warszawie mamy jedną trzecią gruntów, które mają status działek rolnych.
Duży w maluchu i widzowie. Zaprasza Filip Nowobilski.
Rozwój infrastruktury bezpośrednio związany jest ze stanem zamożności społeczeństwa. Przemyślane inwestycje zwiększają bezpieczeństwo również w czasie wojny. Zresztą to właśnie wojna i odbudowa stolicy była punktem wyjściowym do dyskusji z Michałem Wrzoskiem, będącym przedstawicielem Budimexu.
Odbudowano dosyć szybko mosty, tak, most Śląsko-Dąbrowski, most obecny Gdański, kiedyś nazywany mostem Aleksandryjskim, most Poniatowskiego. W związku z tym generalnie by, można powiedzieć, że ta infrastruktura naprawdę była tutaj no, rozbudowywana bardzo, bardzo sprawnie. Władze komunistyczne chyba wiedziały też dobrze, że no, chcąc tak de facto przywrócić miasto ży- do życia, trzeba tą infrastrukturę drogową, kolejową rozbudować. To, czego Warszawie bardzo brakowało, to było brak metra. I ten brak metra był bardzo odczuwalny już, można powiedzieć, w wybuchu, w momencie wybuchu wojny. Dlatego, że gdyby miasto Warszawa miało metro, a przed wojną była planowana budowa metra, ona się nawet tam częściowo rozpoczęła na Pradze, ale by, gdyby ten, te linie tak zwanego trójkąta, bo to było planowane, że będą trzy linie, które będą tworzyły taki trójkąt idący z Pragi na Żoliborz, z Żoliborza na y, Mokotów i z Mokotowa na Pragę, y, i te linie łączyłyby się ze sobą, no to by, w, gdyby to metro powstało i mieszkańcy Warszawy, tak jak mieszkańcy Londynu, mogli się schronić, schować, to czy mieszkańcy Kijowa teraz współcześnie, no to nie mielibyśmy tylu, tylu ofiar.
Schować. Czy mieszkańcy Kijowa?
A proszę zrozumieć taką rzecz, to jest może mało znany fakt współczesnym ludziom, że w czasie wojny obronnej Warszawy we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, dokładnie dwudziestego piątego września, kiedy była Warszawa już oblężona z każdej strony przez wojska niemieckie, doszło do ówcześnie największego w historii ostrzału artyleryjskiego i bombardowania miasta Warszawy. Był to, odbyło się to w poniedziałek, zostało to przez warszawiaków nazwane sarkastycznie lanym poniedziałkiem, kiedy wykonano nad Warszawą ponad tysiąc lotów bojowych, wystrzelono na Warszawę około pięćdziesięciu tysięcy pocisków artyleryjskich w ciągu jednego dnia. I to był największy w historii ostrzał miasta, w ogóle w historii wojen. Zginęło wtedy według różnych danych od dziesięciu do trzydziestu tysięcy warszawiaków, ale też ludzi, którzy uciekli po prostu z różnych miejsc Polski, tak, w ucieczce przed wojną.
I po prostu naprawdę e, ci ludzie nie mieli się gdzie schować, nie mieli gdzie się ukryć. To pokazuje, jak właśnie infrastruktura, jaką istotną rolę odgrywa właśnie w też historii wojen, w historii ochrony ludności cywilnej, jak często ona wpływa w ogóle na losy historii.
Czyli tak naprawdę miasto, które ma metro, nie tylko jest lepiej skomunikowane, ale także jest bezpieczniejsze dla mieszkańców w razie zagrożenia.
Tak, oczywiście, że tak. Zresztą no, taka, taka, taka ciekawostka. Od czego zaczęła się druga wojna światowa? Jakby, co było pretekstem do wybuchu, zaatakowania Polski?
No na początku mieliśmy wolne miasto Gdańsk, prawda?
Tak.
Mieliśmy e, też jakieś e, pretensje co do terytorium, albo roszczenia terytorialne, bym to w ten sposób określił, prawda?
No, Niemcy zaproponowali Polsce w, na przełomie września trzydziestego ósmego, dokładnie.
Autostrada. Tak.
Zaproponowali Polsce, chcemy zbudować eksterytorialną autostradę biegnącą z Prus Zachodnich do Prus Wschodnich, przebiegającą przez Pomorze. Okej, Pomorze należy do was, ale zrobimy tą um, autostradę, uczynimy eksterytorialną, natomiast y, zbudujemy dla was pod tą autostradą y, przepusty, przejścia, tunele, tak żebyście mieli komunikację, tak, jakby żeby nie było, ta Pomorze nie zostało odłączone, tak, od Polski. I o dziwo, e, znaczy o dziwo, ten, ta autostrada była w planach niemieckich już od lat dwudziestych. To nie był żaden wymysł Hitlera, żeby tą autostradę jakoś nagle zbudować, żeby, nie wiem, w jakiś sposób, że to było jakieś żądanie nierealne. Nie, Niemcy w ogóle byli pewni, że Polacy się zgodzą, że to w ogóle jest y, drobna rzecz, tak? A Polacy wtedy e, powiedzieli nagle, no Polacy, minister spraw zagranicznych, Józef Beck, który bardzo, można powiedzieć, bardzo źle poprowadził wtedy polską politykę zagraniczną, e, i to wiemy z perspektywy czasu teraz, e, on powiedział nie, my tej autostrady się nie zgodzimy na tą autostradę. E, Niemcy byli w kompletnym szoku. W kompletnym. E, nie potrafili tego zrozumieć. Kilka tygodni później wyszli jeszcze raz z propozycją. E, powiedzieli, słuchajcie, no ale zastanówcie się, no może byśmy, my chcemy tylko, my chcemy od was tylko tej autostrady, chcemy, żeby ten Gdańsk został nasz i tak był miastem wolnym, na który Polska nie miała wpływu, e, a i tak był w dużej części zasiedlony przez Niemców.
Niemiecki.
Naprawdę, e, e, i co więcej, Niemcy oferowali nam jeszcze z, e, terytoria za e, zgodę na tą autostradę. Oferowali nam Ruś Zakarpacką, tak? E,
Ale zmierzasz do tego, że dałoby się uniknąć tego konfliktu? No biorąc pod uwagę postępujący w, Niemce, w Niemczech faszyzm i te imperialne zapędy, to wydaje się, że to był tylko jakiś pretekst.
Nie, to jest, powiedział, bardzo duże zniekształcenie historii, tak, że teraz my uważamy to i mówimy w podręcznikach historii dla dzieci, to był pretekst, że spotkałoby nas to samo, co spotkało Czechosłowację w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. Fakty historyczne kompletnie temu przeczą. Niemcy kompletnie nie rozważali w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku i w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, aż do wiosny tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wojny z Polską. Autostrada dla nich była absolutną normalną rzeczą. Oni mieli program budowy autostrad, który trwał od trzydziestego trzeciego roku, jej ich budowa. Te autostrady sobie budowali i w planach mieli, że autostrada powstanie też na, w kierunku Prus Wschodnich. Dlaczego ta autostrada miała też dla nich znaczenie? Niemcy generalnie myśleli o tym, żeby w przyszłości w jakiś sposób dojdzie do wojny między nimi a Związkiem Radzieckim.
Bez autostrady do Prus Wschodnich i możliwości przerzutu wojsk szybko do Prus Wschodnich nie mieli strategicznie możliwości wygrania tej wojny. To była część jakby przygotowań, można powiedzieć, do tego, do, do, do tego okresu wojennego ze Związkiem Radzieckim.
Cały świat na budowlance szeroko rozumianej stoi, bo jest ona zarzewiem wielu projektów i tych in plus i in minus. Notabene teraz przejeżdżamy przez centrum Warszawy. Tutaj są zlokalizowane biurowce, bardzo wysokie, drapacze chmur, no, można byłoby powiedzieć, na te polskie warunki. Jaki one mają związek z opadami deszczu?
<clears throat> No to jest taka ciekawostka, że wieżowce, w ogóle budynki takie wielkokubaturowe, ale szczególnie wieżowce, są wielkimi zbieraczami wody, wody opadowej, deszczowej. I w każdym mieście, które ma takie budynki, zbiór tej wody opadowej padającej jest wielokrotnie wyższy niż, no, niż gdy, gdy w sytuacji, gdy, gdy tych budynków po prostu nie ma. I tym samym ta woda zalewa, można powiedzieć, instalacje kanalizacyjne, ale jest to jednocześnie problem, który może być fajnym rozwiązaniem, dlatego że tą wodę przecież można wykorzystać. Tą wodę, którą zbierają te wieżowce, można tak skonstruować sieć kanalizacyjną, żeby tą wodę zbieraną przez deszcz na przykład zamienić potem w wodę użytkową, którą się wykorzystuje w kranach albo wykorzystuje się do grzania w kaloryferach. No i teraz Warszawa na przykład realizuje właśnie taki, taką inwestycję. To jest kolektor wiślany, czyli wielka na głębokości ponad dziesięć metrów, yy, wielka, można powiedzieć tunel, tak? Bo to rura to jest złe słowo, to jest, to jest no, rura, ale tam ona jest na takiej średnicy, że tam się zmieści autobus, tak? To jest trzy metry wysokości e, i trzy metry w ogóle średnicy. I w, ta rura będzie zbierała z całej zachodniej Warszawy wodę opadową i ta woda opadowa będzie transportowana tym kolektorem e, do oczyszczalni ścieków, tam będzie czyszczona i będzie z powrotem wpuszczana, jakby będzie wracała do systemu wodociągowego miasta. To są nie tysiące litrów wody, to są miliony litrów wody w skali roku. No a wiemy, że w ramach no jednak pewnego ogrzewania się klimatu, osuszania się w tej części Europy tego klimatu, no ta woda jest coraz bardziej cenna.
Biorąc też pod uwagę ambitne plany Warszawy, jak i wszystkich innych polskich miast, zresztą ten ruch przenosi się często do większych ośrodków. Tutaj są większe możliwości niż, niż w małej gdzieś miejscowości, gdzie życie jest na pewno spokojniejsze, ale może mniej perspektywiczne, więc trzeba myśleć dalekosiężnie. Zastanawiam się tylko, jak ty, jako reprezentant tej branży, interpretujesz te zarzuty środowisk różnego typu aktywistycznych, które zarzucają to, że władze miejskie już nieco za bardzo spoufalają się z deweloperami? Czy przypadkiem nie jest tak, że, że to, aby miasta umożliwiały budowę, jest w ich interesie? No bo przecież jest większa wtedy szansa na generowanie podatków i samorządy też na tym bardzo zyskują, prawda?
Znaczy, z-, z-, zgadza się.
Ciężki temat, ale
Tutaj to jest, tu jest, powiedziałbym, tyle punktów widzenia na tą całą relację między deweloperami a władzami miast, ile, ilu jest graczy.
to pokrótce, jaka korzyść płynie dla miasta za, z tego tytułu, że, że jest właśnie rozbudowa tego miasta i zabudowa każdego skweru wręcz?
Tak, jasne. Znaczy, zacznijmy może od tego, bo to jest, wydaje mi się, dosyć istotne i to jest w ogóle ważne, żeby na początku tak ustawić dyskusję. Generalnie w krajach rozwiniętych infrastrukturalnie, e, mówię tu o Europie Zachodniej, Niemcy, Francji, e, Hiszpanii, to jest tak, że najpierw na tak zwanym greenfieldzie, czyli na zielonym terenie, gdzie absolutnie nic nie ma, powstaje infrastruktura. Czyli buduje się drogi, buduje się e, e, systemy wodno-kanalizacyjne, buduje się parkingi, e, buduje się latarnie, buduje się chodniki i ścieżki rowerowe, a dopiero potem powstają osiedla. Dopiero potem te, tak uzbrojony teren sprzedaje się deweloperom. E, dlaczego? Z kilku powodów. Po pierwsze, wtedy działki są droższe, więc, więc to, to, to jakby można to deweloperowi, jeżeli to jest działka miejska, ten grunt po prostu sprzedać za wyższą cenę. To drugi powód. Poprawia się jakość życia e, mieszkańców. Tak? Mieszkańcy, jak mają infrastrukturę, mają, mogą szybciej dojechać do pracy, e, szybciej powstają tam szkoły, szybciej powstają przedszkola e, i w związku z tym jakby poprawia się jakość tego życia. Powód trzeci, jeżeli mamy infrastrukturę na terenie tak zwanym tym greenfieldowym, czyli tym powiedzmy nieuzbrojonym pierwotnie, to nie tylko możemy tam przyciągnąć mieszkańców, ale możemy przyciągnąć tam biura, możemy przyciągnąć tam centra logistyczne, e, możemy przyciągnąć tam sklepy wielkopowierzchniowe, możemy przyciągnąć też biznes. A biznesu nie przyciągniemy e, do terenu, który będzie nieatrakcyjny infrastrukturalnie, nieatrakcyjny inwestycyjnie. No i teraz, no i teraz jak wygląda sytuacja w Warszawie, czy w ogóle w wielu miastach w Polsce? U nas jest odwrotnie. U nas jest tak, że deweloper buduje, stawia inwestycje, e, bo okej, buduje jakieś drogi osiedlowe, tam drogę jakąś dojazdową, natomiast no jakby takim stałym obrazkiem polskich osiedli jest to, domów jednorodzinnych czy bloków, że ludzie e, potem, że tak się wyrażę, jeżdżą po wykopach e, i po rozkopanych drogach e, między tymi blokami e, i nie ma przedszkola, nie ma szkoły, et cetera. W związku z tym, gdyby tak było, jak mówimy w tym pierwszym przypadku scenariuszu, to w ogóle już połowę tej dyskusji mielibyśmy z głowy. Nie byłoby problemu. No ale nie mamy tak. W związku z tym rzeczywiście powstaje konflikt trochę między miastem a deweloperami, bo miasta mówią deweloperom w ten sposób: słuchajcie, macie, my wydamy wam zgodę na budowę tego osiedla, ale zbudujcie to, to, to i to, i to, i to. Zbudujcie ulicę, zbudujcie przedszkola, zbudujcie szkołę, et cetera. Deweloperzy mówią, no ale za, <clears throat> zaraz, chwila, przecież to nie jest nasze zadanie. My mamy budować tutaj blok, tak? To jest rola miasta. No i zaczyna się przerzucanie, że tak się wyrażę, odpowiedzialnością.
Odpowiedzialność.
No i efekt jest najczęściej potem opłakany, czyli albo ta inwestycja deweloperska nie jest do końca dobrze przygotowana, albo jest w jakiś sposób właśnie to życie dla mieszkańców niewygodne, szczególnie kiedy na początku jest to, to osiedle oddawane. W związku z tym no to pokazuje, jak właśnie To słowo infrastruktura potrafi rozwiązywać już na początku wiele, wiele problemów. Mam koleżankę, która właśnie ma męża Hiszpana. I on zobaczył, jak się buduje w Warszawie na Białołęce bloki, jak są budowane w szczerym polu. No i on właśnie nie mógł uwierzyć, jak to jest możliwe, że przecież to jest w ogóle odwrotnie normalnie w Hiszpanii, nie? Że najpierw właśnie powstaje to wszystko, co jest otoczeniem tego, tej inwestycji deweloperskiej.
A przestrzeń dla tych inwestycji na pewno jest, bo w samej Warszawie mamy jedną trzecią gruntów, które mają status działek rolnych, więc pytanie, czy to powinno prowadzić do dalszych przekształceń i, i generowania powierzchni do zabudowy, czy, czy w jakiś inny sposób chcielibyście się tym aspektem zająć, bo podejrzewam, że jakąś, jakieś zdanie na ten temat masz.
Tak. Znaczy, oczywiście, znaczy w ogóle my proponowaliśmy, żeby tak się rozwiązać też problemy, które są, też te, o których mówię i te, o których ty pytasz. Yy, yy, I zaproponowaliśmy pewne rozwiązanie. Yy, zmieńmy tak przepisy, żeby każdemu, że ponieważ jest problem z działkami, ponieważ jest problem z cenami tych działek, z dostępnością tych działek, to yy, niech miasta yy, utworzą taki bank ziemi, tak? Czyli bank działek, gdzie będą grunty przygotowane pod y, y, inwestycje, będą je uwalniać de- dla deweloperów. To nie muszą być y, przecież centra miast, to mogą być miejsca naprawdę, które są dobrane przez miasto, dobrze wyselekcjonowane, a jednocześnie będą te grunty przekazywali, tak, deweloperom, ale jednocześnie nałożą na dewelopera taki obowiązek, że jak deweloper buduje mieszkania, to musi wybudować jednocześnie na przykład zasób jakiś mieszkaniowy, którym są mieszkania komunalne. Wiadomo, że mieszkań komunalnych brakuje w Warszawie. Ten niedobór jest określany na kilkadziesiąt tysięcy mieszkań. No więc jeżeli ich brakuje, to przecież mogą zbudować deweloperzy. Widzimy, że program Mieszkanie Plus, czyli pomysł, żeby budowało mieszkania państwo, nie wypalił. On, zbudowano oczywiście kilka tysięcy mieszkań, pewnie powstanie tam gdzieś koło dziesięciu do dwudziestu tysięcy finalnie, ale generalnie nie, do, nie doszło do tego poziomu stu tysięcy mieszkań. A niedobory, jeżeli chodzi o mieszkania w Polsce, są bardzo duże, nawet nie uwzględniając kwestii migracyjnych, że przyjechali do nas obywatele Ukrainy, że mamy imigrację z Azji, et cetera, to no, brakuje co najmniej, tak się mówi, że brakuje co najmniej miliona mieszkań, tak? Nowych mieszkań w Polsce, a jeszcze jest kwestia yy, przecież remontowania tych mieszkań, które są starsze i które mają więcej lat.
Tak, natomiast tego typu wątki myślę, że są szeroko komentowane w debacie publicznej przy okazji wystąpień każdego przedstawiciela, czy to branży deweloperskiej, czy budowlanej. Ogólnie, gdy rynek nieruchomości jest w grze na jakimkolwiek kanale, to się temat właśnie luki mieszkaniowej podnosi, ale korzystając z Twojej szerokiej wiedzy na temat właśnie tego aspektu budowlanego, to chciałbym Cię zapytać, jaki jest wspólny mianownik między Dominikaną, Haiti a współczesną Polską?
No jest to, jest to taka, powiedziałbym, ciekawa zagadka politologiczno-budowlana. Politolodzy generalnie całego świata, no przynajmniej świata anglosaskiego, zastanawiali się swego czasu, jak to się stało, że dwa państwa położone na jednej wyspie, na Morzu Karaibskim, czyli Dominikana i Haiti, które mają dokładnie te same warunki surowcowe, geologiczne, klimatyczne, które mają podobną powierzchnię. Dominikana jest trochę większa, Haiti mniejsze, ale generalnie ich powierzchnia jest podobna. Jak to się stało, że ta Dominikana rozwinęła się w miarę normalne państwo, a to Haiti generalnie jest miejscem, no, do którego się powiedział, no, najbiedniejszym i powiedziałbym też no, takim, które w ogóle, od którego uciekają turyści i, i no, z wieloma problemami.
Najbiedniejsze na całym świecie.
No i a naprawdę dokładnie te kraje miały dokładnie taką samą historię, takie same, oba były krajami postkolonialnymi, w podobnym czasie uzyskały niepodległość, e, mają jakby te same warunki naturalne. Jak to się stało? No i e, odkryto jedną zasadniczą różnicę. Dominikana, jak uzyskała niepodległość, to zaczęła od e, budowy infrastruktury. E, przede wszystkim infrastruktury drogowej, czyli rezygnacji z takich dróg e, uklepanych, klepi, tak, e, po prostu w ścieżek, czy, czy, czy takich duktów, które były, na rzecz właśnie dróg utwardzonych. Tak? E, to nie musiały być nawet drogi utwardzone w sensie, że wylane asfaltem, ale po prostu były to drogi o dużej szerokości. E, to były drogi, <clears throat> e, które prowadziły z, do głównych ośrodków miejskich i okazało się, że ten rozwój infrastruktury ma podstawowe znaczenie w ogóle dla dobrobytu państwa, dla jego przyszłości. Zwróć uwagę na taką rzecz. Jak wybucha wojna między krajami, co pierwsze atakuje kraj, który jest agresorem?
Dworce. Dworce, infrastrukturę krytyczną, arterie komunikacyjne.
Dokładnie. Dokładnie tak.
Mhm.
Dokładnie tak. Dlaczego to robi? Bo wie, że to jest układ krwionośny każdego nowoczesnego kraju. Gdy popatrzymy na to, jak swoją infrastrukturę, w jakim stopniu rozwijają kraje właśnie zachodnie, kraje anglosaskie, ale nie tylko, bo kraje też azjatyckie, tak? Chiny niesamowicie zainwestowały w rozwój infrastruktury, Japonia, e, Australia, e, jak, jak duże ponoszą oczywiście tego koszty, ale wiedzą, że to jest koszt, który się bardzo szybko zwraca. E, co więcej, on się nie tylko zwraca, on ma tak zwany mnożnik, e, czyli każda złotówka czy dolar wydany w infrastrukturę przynosi po mnie w ciągu mniej więcej dziesięciu lat osiem dolarów zysku dla gospodarki, tak?
Co więcej, w około siedemdziesiąt procent tego, co jest wydawane na budowę infrastruktury, ono od razu wraca w jakiś sposób do budżetu państwa. Przez podatki, e, przez e, różnego rodzaju daniny, które są płacone, ubezpieczenia emerytalne, przez to, że podwykonawcy, którzy to budują, też muszą zapłacić podatki, e, przez to, że trzeba kupić paliwa po to, żeby wybudować, obsłużyć sprzęt budowlany, no a, te, a, przecież, a przecież w tych paliwach jest akcyza, tak? W tych paliwach jest też pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent ceny paliwa, to jest, to jest część ta podatkowa, tak? Która wraca do budżetu państwa. Czyli jakby w, y, państwa Zachodu wiedzą, że generalnie budowa infrastruktury jest świetnym biznesem. Druga ciekawa rzecz. Yy, nie ma infrastruktury generalnie, która jest nieużytkowana. To znaczy, oczywiście pokazuje się czasem w mediach jakieś przykłady lotniska, a że tam gdzieś jakieś lotnisko jest opuszczone, nikt z niego nie korzysta, albo że o, powstała droga, bez sensu, nikt nią nie jeździ. Generalnie w, w transporcie jest takie prawo i zasada mówiąca o tym, że jeżeli jest droga, nawet pusta, to prędzej czy później ona zostanie wykorzystana. Bo y, możliwość tego przemieszczania się, przemieszczania towarów jest y, tak immanentną cechą y, każdego systemu ekonomicznego, że y, prędzej czy później zostanie to wykorzystane. Infrastruktura to nie jest kwestia tylko dróg czy kolei, ale to jest też kwestia światłowodów, to jest kwestia gazociągów, ropociągów, to jest kwestia linii energetycznych, to jest kwestia yy, też prostych rzeczy, czasem ścieżek rowerowych, chodników, wszystkiego tego, co pozwala się przemieszczać. Taka też ciekawostka, powiedziałbym, na liczbach. Yy, Żeby gospodarka mogła rozwijać się w tempie jednego, o jeden procent mógł wzrastać produkt krajowy brutto, trzeba przetransportować około pięćdziesiąt milionów ton towarów dodatkowo, tak? Bo jakby to buduje właśnie ten rozwój gospodarczy. Czyli jeżeli nasza gospodarka chcemy, żeby rozwijała się w tempie pięć procent powiedzmy P K B, wzrostu P K B, to musimy rocznie dodatkowo przewieźć dwieście pięćdziesiąt milionów ton towarów. Musimy mieć to gdzie przewieźć, po czym przewieźć, nie? A w związku z tym proces budowy infrastruktury to nie jest proces, który się kończy. Można powiedzieć, a zbudowaliśmy, mamy ok i koniec. Nie. To jest proces, który musi trwać yy, cały czas.
Zaczęliśmy w sposób bardzo nieoczywisty, nawiązując do kwestii związanych z drugą wojną światową, ale to też z tego tytułu, żeby zaznaczyć, w jaki sposób ta cała branża funkcjonuje i jak ma istotny wpływ na funkcjonowanie także całego kraju, gospodarki. Jestem ciekaw, jak do Twojej tezy w przyszłości ustosunkuje się Bogusław Wołoszański, z którym będę w perspektywie paru tygodni nagrywał odcinek. Być może potwierdzi tę tezę albo będzie z nią polemizował, więc serdecznie już teraz Was zapraszam do odcinka i też pytam, czy tytułem zakończenia chciałbyś coś jeszcze naszym widzom przekazać?
<clears throat> Czy myślę, że e, bardzo ciekawe jest zdawać sobie sprawę i wiedzieć o tym, że transport, że to, co nas otacza, e, drogi, linie kolejowe mają ogromne znaczenie e, dla naszego życia. Że ktoś, kto odmawia też e, prawa do budowy e, infrastruktury, jakiej, jaka by ona niby nie była, ale zaniechuje inwestycji, w jakiś sposób e, mówi, że pewne inwestycje są nieprzeskalowane, że są nieodpowiednie, tak naprawdę e, hamuje e, państwo, hamuje nas wszystkich w rozwoju.
Serdecznie zapraszam widzów na kanał już za kilka dni. Dajcie znać w komentarzach, czy dotrwaliście do samego końca, wpisując proste hasło budowa. Wtedy będziemy wiedzieli, że byliście z nami do samego końca. Michale, bardzo dziękuję za, za rozmowę i, i powodzenia w dalszych działaniach zawodowych.
Dzięki. Dzięki, dzięki wielkie. Do zobaczenia.
Halo, halo! A czy zasubskrybowałeś już kanał Filipa? Jeśli nie, to na co czekasz? I pamiętaj, nowy odcinek w środę o osiemnastej. Czytał Tomasz Knapik.